Cześć! Witam Cię na czternastym odcinku podcastu Fizjoactiv Poczuj się jak na kursie. Cieszę się, że nasza przygoda trwa już tak długo. A może jesteś u nas pierwszy raz? Jeśli tak, koniecznie nadrób zaległości i zajrzyj do wcześniejszych odcinków. Wierzę, że znajdziesz tam dużo inspirujących treści. W każdym odcinku zaglądamy na salę szkoleniową Fizjoactiv w czasie trwania kursu. Możesz realnie zobaczyć, jak jest na szkoleniach w naszej firmie, a przy okazji odświeżyć swoją wiedzę z zakresu fizjoterapii lub pokrewnych dziedzin. Ja nazywam się Martyna Mazurek-Sitarz i razem z moim mężem Karolem prowadzę firmę Fizjoactiv w Lublinie, w której organizujemy kursy i warsztaty dla fizjoterapeutów. I nie tylko. Zapraszamy autorytety z tej dziedziny, abyś miał blisko na najlepsze szkolenia. Dzisiaj odwiedzamy kurs Podstawy Terapii Manualnej z magister Sylwią Paszkiewicz. Wchodzimy akurat na część praktyczną. Kursanci właśnie uczą się, jak wykonywać między innymi badanie odcinka lędźwiowego, badanie stawu krzyżowo-biodrowego, badanie palpacyjne tej okolicy, odruchy ścięgniste kończyny dolnej, badanie siły mięśniowej kończyny dolnej, także mięśni wskaźnikowych, badanie czucia powierzchniowego, dermatomy. Nie będziemy im przeszkadzać, ale po cichutku zajrzymy do środeczka. Gotowy? Wchodzimy? Cicho.
Dobrze, zaczynamy powtórkę stawu krzyżowo-biodrowego. Kość krzyżowa, talerze kości biodrowej. Znajdujemy sobie ten staw pomiędzy kością um, krzyżową a talerzem. Znajdujemy szparę stawu. I bardzo delikatnie ją palpujemy. Palpuję i sprawdzam, czy ta szpara stawu jest tutaj akurat w tym miejscu, tak? Następnie sprawdzam więzadła, czy są zgrubiałe, czy są jakieś narośla na tych więzadłach, tak? Kolejną rzeczą, którą robię, przykładam palce w szparę stawu, druga ręka idzie na talerz kości biodrowej od strony brzusznej i sprawdzam ruchomość tego stawu. Czy kość rezonuje pomiędzy drugą kością, tak? Przechodzę sobie na drugą stronę, sprawdzam drugą stronę, zawsze porównuję prawą do lewej, tak? Lewą do prawej. Dobrze, następna rzecz, którą robię, test zamkniętej książki, proszę bardzo, test kompresyjny.
Jeżeli mamy do czynienia z chorym stawem krzyżowo-biodrowym, podczas kompresji nastąpi bolesność tego stawu, może również nastąpić bolesność podczas odpuszczania. Tak? Czyli ja puszczam, staw wraca do swojej normal, normalnej, um, normalnego ustawienia i wtedy pacjent mówi, o teraz zabolało mnie, nie? Podczas testu kompresji może również nastąpić bolesność pośladka. Może, ale nie musi. Tak jak już wcześniej powiedziałam Wam, bolesność pośladka występuje wtedy, kiedy mamy przechodzony staw krzyżowo-biodrowy. Co to oznacza? To oznacza, że nasz pacjent chodził już długo z tym problemem. Nikt mu nie był w stanie pomóc, albo, albo ta pomoc była źle udzielana. Nie wiadomo, nie? Nie zastanawiamy się nad tym. Jest to dla mnie tylko um, informacja taka, że jest to już jakiś dłuższy czas. I to jest też ważna rzecz, bo wtedy wiem, co mam dalej robić z tym pacjentem, nie? Ok, teraz nasz pacjent musi się odwrócić na plecy. Odwraca się na plecy i w tej pozycji zrobimy sobie test Derbolowskiego. Czyli chwytam sobie kończyny dolne nad stawami skokowymi, wykonuję trakcję i na trakcji lekko uniesionych kończynach proszę pacjenta o przyjęcie pozycji siedzącej. W trakcie siadu ja opuszczam kończyny i sprawdzam, która kończyna jest pozornie skrócona. Pozornie. Bo te, te pozornie skró- pozorne skrócenie będzie nam mówiło o chorobie stawu krzyżowo-biodrowego. Tak? Następna rzecz, od razu możemy sobie sprawdzić test Thomasa, czyli bardzo blisko proszę pacjenta, żeby sobie usiadł. Tak, jedną nogę przyciągasz do brzucha, przytrzymujesz, kładziesz się. Jeżeli mamy skrócenie mięśnia biodrowo-lędźwiowego, to sprawdzamy, porównujemy jedno do, do drugiego, oczywiście prawy do lewego. Ten, który jest bardziej skrócony, ten, który jest przykurczony mięsień, będzie też nam mówił o tym, że mamy chory staw krzyżowo-biodrowy. Możemy również spalpować sobie i druga noga. Możemy również spalpować sobie, słuchajcie, pośladek też i zobaczyć, w jakim napięciu są mięśnie pośladkowe. Mięśnie pośladkowe wielki, gruszkowaty, tak? Duża tkliwość, duże napięcie tych mięśni. Też można mówić o tym zaburzeniu akurat tego stawu. Ok, teraz poproszę Cię, żebyś się położył troszeczkę wyżej. Mhm. I zrobimy sobie test otwartej. Na razie tu poproszę. Krzyżuję sobie ręce na talerzach kości biodrowej od strony brzusznej i, kochani, najpierw osiowo je naciskam i teraz próbuję je tak jakby rozciągnąć w przeciwnych kierunkach, tak? I pytam pacjenta, czy jest wszystko w porządku. Ok, lewa strona, ale powiedz mi, Bartku, boli Cię na stawie, czy boli Cię mój ucisk? Jak to wygląda? Bo to też jest, ma znaczenie.
Tak właśnie nie,
Tu.
Ucisk na stawie bardziej.
Okej, dobra.
No, no bo na prawej nie, nie było tego.
Aha, nie bolało. Dobra, a teraz jeszcze raz spróbuję, inaczej złapałam, dobra? Zobacz teraz.
Teraz jakiejś odczuwalnej różnicy nie ma.
Dobrze, a czy tam z tyłu coś się pojawiło w okolicy stawu?
Nie, nic.
Okej. Różnicuję sobie staw od kręgosłupa lędźwiowego tym, że jeżeli pacjent mi mówi, zgłasza, że po tej stronie ma, e, czuje bolesność przy stawie krzyżowo-biodrowym, to tam po tej stronie przedramię wkładam. Tak, jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, tak. I dosyć mocno chcę uwypuklić lordozę lędźwiową, tak? Uwypuklenie tej lordozy będzie niwelowało bolesność z odcinka lędźwiowego. Jeżeli ta bolesność nadal będzie, będziemy myśleli tutaj tylko i wyłącznie o stawie krzyżowo-biodrowym. Tak? Dalej sobie zrobimy objaw Pidelu, czyli pacjent usiądzie i to jest objaw, który nam um, hamuje całkowicie ruchy rotacyjne miednicy, e, czyli musimy pacjenta posadzić najlepiej, tak? Może to być siad ze spuszczonymi nogami lub okrakiem na stole, też będzie ok, tak? Bo będzie hamować. Przykładam swoje kciuki na kolec biodrowy tylny górny i proszę pacjenta o zrobienie skłonu w przód. Patrzę, który wyprzedza. Ten, który wyprzedza, to jest dodatni objaw Pidelu, czyli mówimy tutaj o chorym stawie krzyżowo-biodrowym. Akurat w przypadku Bartka wyprzedził prawy. Dobrze, Bartku, teraz wstań. I teraz zrobimy typowy test wyprzedzania. Tak, układam swoje kciuki na kolcach i proszę pacjenta o wykonanie skłonu. I znowu prawy wyprzedza. Tak. Zazwyczaj jest tak, że pokryją nam się te dwa testy, jeżeli jest rzeczywiście problem. Czyli to było badanie, zobaczcie, bardzo szybkie, proste badanie stawów krzyżowo-biodrowych. Jeszcze chcę Wam przypomnieć badanie odcinka lędźwiowego. Dobrze? Dobra, to zaczynamy od badania czynnego, czyli prosimy pacjenta o wykonanie wyprostu w odcinku lędźwiowym, pamiętajcie, nie w biodrach, tak? Aha, tak jest. Teraz wracamy do osi, do pozycji, tak, i robimy zgięcia boczne w jedną stronę, w drugą. Oceniamy tutaj odległość i kąty talii, odległość, gdzie pacjent może dotknąć, dosięgnąć sobie swoimi palcami, najczęściej tym najdłuższym, tak? Żeby mieć jakieś porównanie, jeżeli już jesteśmy tak bardzo skrupulatni w badaniach, tak? Następnie prosimy pacjenta o zgięcie odcinka lędźwiowego, czyli zaczynamy się mm, zwijać w kulkę.
Do pierwszego oporu tkankowego, jak poczujesz, że już jest koniec. Jest, zobaczcie. Widzicie? Dobrze, wyprostuj. I teraz, Bartek, zrobimy test palce podłoga, ok? Sprawdzimy sobie rozciągnięte twoje kulszowo-goleniowe. Do tego jeszcze możemy dodać dogięcie brody do mostka, czyli już stestujemy sobie oponę. Ok, i mamy w pierwszej kolejności bardzo proste badanie, czynne badanie, gdzie pacjent czynnie sam wykonuje ruch. Teraz pacjent staje pro, naprzeciwko mnie. Poproszę o dłonie. Teraz stestujemy sobie korzeń S jeden, S dwa. Proszę pacjenta, żeby stanął na prawej nodze. Wspiął się na palce. Świetnie. Patrzcie teraz tutaj, po co te ręce? Bo pacjenci co robią? Chwytają, opierają, cała siła, całe obciążenie idzie na mnie. I dla mnie to jest też sygnał, że tam jest słabe. Co innego jest równowaga, a co innego jest osłabiona siła mięśniowa. Pamiętamy, osłabiona siła mięśniowa to zawsze korzeniowa. Tak? Rdzeń, korzeń. Teraz druga strona, Bartek. Aha, i obie nogi. Tak, oceniamy wysokość podniesionych pięt. Tak, dobrze. Następna rzecz. Proszę pacjenta, żeby się położył na plecy. Leżenie tyłem. I sprawdzimy sobie czucie powierzchowne, dermatomy, yy, siłę mięśniową mięśni wskaźnikowych. Bardzo ważna rzecz. I na końcu odruchy ścięgniste. Z kończyny z odcinka lędźwiowego kręgosłupa odruchy ścięgniste to odruch z więzadła rzepki, czyli kolanowy, skokowy i podeszwa Babiński. Tak? Dobra, to jedziemy. Zaczynamy od L dwa, L dwa biodrowo-lędźwiowy, L trzy czworogłowy uda, L dwa, L trzy kolano, wchodzę w dół podkolanowy, S jeden, S dwa, dalej piszczelowy przedni, to jest L cztery, L pięć przyśrodkowa część łydki i przyśrodkowa część stopy plus palec jeden, dwa, trzy, prostownik długi palucha. Dalej mamy S jeden, to zewnętrzna krawędź podudzia plus zewnętrzna krawędź stopy, mięśnie strzałkowe krótkie, długie i S dwa podeszwa. Tak? Robię następnie uderzenia do um, odruchów ścięgnistych. Na samym końcu zawsze badam Babińskiego. Odruchy ścięgniste obniżone to zawsze korzeń, wygórowane to zawsze rdzeń. I to trzeba zapamiętać. Ok? Świetnie. To dziękuję Wam bardzo. Przechodzimy do zajęć praktycznych.
I jak Ci się podobało? Intensywnie i dużo wiedzy, prawda? Tak właśnie jest na kursach Fizjoactiv w Lublinie. Zapraszamy Cię serdecznie do zapoznania się z naszą ofertą i mamy nadzieję do spotkania w naszej siedzibie.
A dziś dziękujemy, że byliście z nami. Twój like i subskrypcja będą dla nas zachętą do tworzenia kolejnych ciekawych treści. Gdzie jeszcze możesz znaleźć nasze treści? Na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka fizjoactiv kropka p l. Do zobaczenia na kolejnym podcaście z cyklu Poczuj się jak na kursie.